Sława Jezusu Chrystu wczesni ojcowie, na czele z otcem rektorem, Droga wspólnota seminaryjna. Na początku, może, chcę podziękować za zaproszenie dzisiaj do was na tę dla nas tak wielką, ważną uroczystość świętego Święty Józef, zawsze my Jego zradujemy w czasie Wielkiego Postu. Co także może dla nas znak, że całe nasze życia, spełnienia naszego życia, może być wtedy, kiedy wzrastajemy u Bożej łagodzi, kiedy my często zaczynamy staramy się pracować nad swoim życiem, nad i Jezusa do swojego życia, nad tym, żeby On był Gospodem całego naszego życia. Mm. Wielki pies nas do tego zaochoczył, jeszcze najbliższa nawertalicja, znaczy przyniale Bożą lubową, Boże spasienie w nasze życie. Święty Йосиф, обручник Матері Божої, опікун церкви, приклад уповання на Бога, віддання йому, приклад цієї правди, що ми можемо бути сповнені всі тільки в Богу. Дар нашого життя це. Wielki dar darmowy od Boga. Każdy z nas otrzymał życie prosto tak od Boga. Chociaż my żywym w osobliwym czasie, kiedy jest wojna i nie możemy przestać myśleć o tym składnym czas dla nas, to jednocześnie my odkrywamy prawdę, że my jesteśmy stworzeni Bogiem do życia i do wiecznego życia, do wieczności. Tu ma już oświaty Józef, żywoczy tym pragnieniem, żeby być z Bożą wiecznie, umiał dawać sobie radę w codzienności swojej. I jak tak my podumujemy tak jak świat doma jak tu troszkę odkryty, prawdę prawdu, gdy się na życie Józefa, to ono nie było niczemu proste, charne, Winę posjaczył samego siebie dla Marii i dla Dydcia Jezusa, dla Boha. A w tumu było, było Jego spolnienia, młodość, można skazać serca, radis serca, bo win mał w sobie tę lubów, jaka pochodzi od Boga. spolnena ludyna, bo napełniona Bożą ją, napolniona Bożą Pamiętaj jak kiedyś czytał, jak dominikańcy, młodzi dominikańcy zapytali swojego starszego ojca monacha Badeni, Joachima Badeni, który także nie powiązany z naszą, z naszą diecezją, bo jego rodzina żyła w Busku. Zapytali jego który wtedy, kiedy jemu było 94 lat. Skażlij nam ojcze, jak nam przygotowywać się do starości. Co nam robić teraz że, my byli gotowi do starości? A on odpowiada im: "Znajete Я ja вам не відповів, я не знаю, питайте старших 94 років, а він почувався молодим в серці. Бо власне переконаний я, що він відчував небо в своєму серці, Бога. Коли ми відкриваємо покликання. do wieczności to my odkrywamy serce na niebo na wieczność którą nam przedaje Jezus Chrystus kolęmyjsne my je w niebie Żyjąc konkretno tutaj na ziemi w naszych sprawach trudnościach w to, że my boimy się go po ludzku odkrywamy jednocześnie niebo w swoim sercu Chcę także nawiązać ten przykład ojca Józefa Bigus, którego nikt z was nie zna, krym może ocja rektora, powinien pochodził z Jacozji Pelpińskoj i staręki który której poruszył tabor niemiecki który pustyjno molił się rozariem w św. Czastyny z dnia i Bilsze, który dużo cieszył się życiem, a w tym konstabory był tym, któremu Niemcy wpuszczali w organizm ukoły tyfusa, więc zawsze przeżył. Pamiętam, jak koleś go zapytał, o czy jak chce mu żyło, żeby dalej rado, żeby przeżyć ci wszystkie trudne dni. I on odpowiedział wtedy, czesne ludzie, które się na elektryczne druty, w czy skończyć te swoje życie. Ja, co było piekło na ziemi. Ale ja co dnia z Jezusem świadomie żartowałem za wszystkie straszności, za tych łajdaków, za tych ludzi, jaki nam takie rzeczy robili. I ja miałem wewnętrzną siłę. Ja miałem wewnętrzną siłę. Właśnie ta wewnętrzna siła, Небо. Ми розуміємо, що життя не просте. І ніколи не буде простим. Але прийшов Ісус Христос на землю. І Він завжди є з нами. Завжди можемо триматися Його самого і дати собі раду. Kiedy myślę pro świętego Józefa to ja tylko myślę w taki sposób że on właśnie powściynno żył dla Marii i dla Jezusa i to szczęście dla mnie dla każdego iludena w każdym położeniu w każdej sytuacji Żyty dla Marii i dla Jej Syna. To jest szczęście, że do poklekania, jakie, jakie każdy z nas ma. Bo moje poklekanie to w większości jest pewno duchowni, Ale każdy z nas ma pierwsze, najważniejsze poklekania, żeby być wiczną z Bogiem w niebie. Kiedy rozpoczęła się wojna, e, poprosili mnie z miejscowej władzy w Janovi, żeby ja zabrał dzieci e, do Polski. Tadziej busom my jechali. I ja zobaczyłem na kordonie wszystkich ludzi, jakie pieskom wtykali z Ukrainy. My to rozumiemy, pamiętamy. що не всім треба було втікати, але мій зір затримався на молодій мамі з трьома дітьми. Я затримався і почав плакати. Чому? Затримався на неї, і дивився, і плакав. Jedna dziewczyna w prawej ręce trzyma się mamusi, druga dziewczyna w lewej. A ta mama jeszcze ma taki i tam pcha jej wózek wozek. Nie ma jej sił, że nie może pójść, że nie ma jej sił i pcha jej ten wozek tak piano w wprost. To widno było, że ona tam z tych wschodnich terenów i widno, że uftikowała przed najgorszym. Ale wtedy jakoś jakoś wnętrzno pojawiła się w mnie taka dumka. Boże mój, to mama wszystko robić, robić, żeby dytyna, żeby dzieci jej żyły. A czy ja? jak swiażdżanek. Robił se, żeby ja mał życie wieczne, żeby ja żył. Czy ja robił se, żeby moi parafiany żyli wiecznie? Czy ja se wykonuję, jak staraję się tak, jak mają buty, tak jak powinno buty. Czy ja se robił? Чи я пхаю то все так вперед, хоча я ж сил може, часом у мене нема. Але чи я йду з Ісусом вперед, щоб мої парафіани були також зі мною в небі, щоб вони могли пізнавати Ісуса Христа, довіряти йому, віддатися йому? Te pytania, zdaje się, trzeba sobie postawić, bo jak my, to ci zebrani, ci uchodni w uroczystości Świętego Józefa, patrząc na Niego, rozumiemy, że taka wielka lutyna, jak win ma być dla nas przykładem odkrycia tego, co jest w mojemu życiu. Ja mają uszbe spaste i mają zpastę ludzi, za jakich ja odpowiadam swojemu powołaniu. Czy ja wszytko w tym naprądku robię? Chcę się prosto się uchodni prosić tego Józefa. pomoże być mądrym nam. pomoże nam zawsze żyć dla Marii. Jezusa, pomoże nam święty Józef żyć tak żeby my poczuwali się młodymi w sercu żeby my nie bojali się Chrysta żeby my zawsze odkrywali Boga w swojemu sercu pomoże nam święty Józef pomoże nam być mądrymi w życiu takim jakim ty był